Dzień dobry kochani, dzień dobry. Witam na przesłaniu anielskim we wtorek 14 października 2025. Runiczne miejsce mocy Mimeruna. Wybieramy dziś, kochani, fioletowy kamień bądź też żółty. Na dziś mamy Jerę, przepiękną energię, która mówi o obfitości, o zakończeniu jakiegoś etapu, ale też i takim pracowitym dla niektórych dniu. Możesz odebrać dyplom, możesz zdać egzaminy, możesz otrzymać umowę na dłuższy okres czasu, może wpływ jakichś środków finansowych za zrealizowanie jakiegoś zadania, jakiegoś projektu, zakończenia czegoś. Przepiękna energia, ale też i pracy, tak? <laughs> No i cierpliwości, żeby z cierpliwością podejść dzisiaj, bo dość pracowicie może być, ale z efektów tej pracy na koniec dnia będziesz się fajnie cieszył, jeżeli się w coś zaangażujesz, a jeżeli nie, to każdemu według zasług. Zapraszam na runę dnia, na playlistę, a teraz dla osób, które wybrały fioletowy kamień, radość. Radość płynie z poczucia łączności z Bogiem. Dzięki niej doznajesz oświecenia. Pielęgnuj tę cnotę, dostrzegając boski pierwiastek we wszystkim, czego doświadczasz. Przeniknij pozory i odszukaj światło w duszy każdego człowieka. Dzięki temu w pełni zdasz sobie sprawę z cudu stworzenia, a radość rozpali twoje życie. Ciesz się wszystkim, ponieważ radość to klucz do osiągnięcia oświecenia. Raduj się życiem. Afirmacja: we wszystkim znajduję radość. Być może w twoim życiu jest mało tej radości, może warto tutaj nad tym popracować i złapać tą równowagę, bo może tylko obowiązki, praca, a mało tej radości, mało się uśmiechasz, mało się cieszysz, może są troski, może są zmartwienia, ale pamiętaj, żeby cieszyć się każdą najmniejszą rzeczą i zawsze jest powód do tego, żeby się uśmiechnąć, żeby za coś podziękować, być wdzięcznym. Chociażby za to, że mamy możliwość wypicia porannej herbaty, czy kawy, czy wstania, tak, że mamy siłę na to wstanie. Zrób rachunek sumienia. Archaniele Michale, Archaniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, obdarz mnie swoją siłą. Pozwól mi przyznać się do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę, prowadź mnie pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. A więc tutaj prośba do Archanioła Michała, żeby podpowiedział, żeby dał siłę na zmianę, na zastanowienie się, jakich zmian wymaga Twoje życie i zrobieniu tego kroku naprzód. No tutaj dla kogoś bratnia dusza, kochani, masz szansę poznać dzisiaj taką osobę, Do relacji. Jera też mówi, że osoby dzisiaj, które staną na twojej drodze, to nie będą przypadkowe osoby. Cyjanit, znajdź czas na zadbanie o siebie. Dbanie o siebie jest obecnie niezbędne, a więc trzeba się wyspać, trzeba zadbać o ciało, o umysł, wyciszyć się, tak? Może właśnie jakieś zabiegi, może jakby zmiana nawyków, tak? Na coś lżejszego, coś bardziej odżywczego. Indriel, jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje cię, byś niczym anioł roztaczał boski blask nad ziemią i wszystkimi jej mieszkańcami. Coś tutaj w przeciągu roku ma szansę się u ciebie zrealizować. Być może właśnie będziecie planować ślub. No i w przeciągu roku. O tym też mówi Jera. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel, czyli ta beztroska. Po prostu przyjrzyj się, jak dzieci są beztroskie i tak wesołe, radosne, nie myślą o przyszłości, tylko są tu i teraz, w teraźniejszości i warto wziąć z nich przykład, tak? Cieszyć się tym życiem, tak? Doceniać każdą chwilę z najmniejszej rzeczy. Tutaj jakby też doceniać, tak, to życie, żyć radośnie, tak. Tutaj ewidentnie jest brak równowagi w twoim życiu, jest za mało radości, za mało właśnie takiego uśmiechu, mało może przebywasz z ludźmi, dużo właśnie być może samotności, dużo pracy, więc warto tutaj zmienić coś w tym swoim życiu i wprowadzić tą równowagę, wprowadzić tutaj więcej radości, spotkań. Tak, przebywaj z ludźmi, którzy pozytywnie wpływają na ciebie, bywaj w miejscach, które też optymistycznie gdzieś tam cię napawają, gdzie łapiesz tą energię, tak, no i otaczaj się ludźmi, którzy świecą światełkiem, tak, oni będą tutaj dodawać ci skrzydeł, więc może też wprowadź troszeczkę sportu do swojego życia, może właśnie jakieś zmiany nawyków, bo to też teraz taka aura jesienna troszeczkę, tak, więc ta radość, to gdzieś ta aktywność będzie bardzo kojąco na nas działała. I grupa numer 2, dobroć. Aby stać się dobrym, musisz otworzyć swoje serce na wspaniałą wartość troski i współczucia. Bądź dla siebie dobry, miej realistyczne oczekiwania i doceniaj samego siebie.